Oferujecie integrację z narzędziami analitycznymi? Bardzo dobre pytanie. Tak. Głównie integrujemy z narzędziami takimi jak Google Analytics, um, Hotjar, e, Pixele różnych narzędzi reklamowych, e, no i czasami jakieś inne narzędzia śledzące czy zbierające na przykład leady, kontakty, e, tego typu rzeczy. Jeżeli e, chcesz zbierać dane i masz jakieś inne oprogramowanie, to z reguły implementacja e, śledzenia jakby użytkowników jest bardzo prosta, natomiast trzeba też spojrzeć na aspekty e, szybkości ładowania strony, trzeba spojrzeć też na aspekt RODO, czy jakby spełnia e, polityka prywatności wszystkie warunki, czy informuje użytkownika o tym, w jaki sposób Twoje zintegrowane narzędzie będzie go śledzić i w jaki sposób będzie przetwarzać dane. Tutaj w tym zakresie też mamy doświadczenie, też na te aspekty patrzymy, abyś był bezpieczny, czyli mógł zbierać dane, ale jednocześnie robić to w sposób prawidłowy, żeby się nikt do tego nie doczepił. Jeżeli masz jakieś pytania dodatkowe w zakresie analityki, to zapraszam Cię po prostu do kontaktu z moim zespołem. Do usłyszenia.